Siemka, hejka, przyszła właśnie do mnie paczka, a nawet nie tylko do mnie, tylko do mnie i do męża, więc mam nadzieję, że się nie pogniewacie, ale będzie unboxing z moim Rafałem, bo zamówiliśmy Mystery Boxa od Pachnącego Kociołka. Mam nadzieję, że będą tam jakieś fajne świeczki. Tak naprawdę najbardziej ja na to liczę. Ty masz jakieś pomysły?
Nie.
To po prostu otwieramy.
Mam nadzieję, że będą fasolki.
Fasolki.
O, mapa.
Okej, zaczynamy od mapy.
O.
O, i jest tak ładnie wydana. Ma bardzo... To jest od robienia unboxingu z moim mężem. Właśnie zabrał całą mapę, zamiast ją pokazać tutaj.
Mapa się otwiera tak.
<laughs> To się otwiera, tak? I tu jest taka luźniejsza część.
No nie odkleja się chyba tego.
Ma bardzo ładną kolorystykę, dużo ładniejszą niż tą, którą ja mam w domu. Możesz teraz obejrzeć. Kolejną, co tutaj widzimy.
Licencjonowana.
Naprawdę? To dlatego jest taka ładna. No to wiele wyjaśni, dlaczego jest taka ładna. Teraz mam herbatkę Huncwotów, kora cynamonu, kardamon, imbir, goździki, czerwony pieprz. Fajnie, że jest napisane, ile sypać, w jakiej temperaturze parzyć i w jakim czasie. Otwórz, zobacz, czy to czarna, czy zielona. Niuch, niuch. Teraz jest wielkie wąchanie, moi drodzy. Czekam, jak otworzę, że na siebie wysypię.
Czarna chyba. Nie?
Czarna.
Czarna. O, mocna.
O, taka, o, bardzo taka zimowa. Wręcz zimowa, nie?
Rozgrzewająca.
Ekstra. Tu coś jest fajnego, bo mamy czekoladę Lupina. Poczuj falę ciepła, niech rozejdzie się rozkosznie po twoim ciele.
Tu na Dementora.
Ale to jest chyba cała czekolada. <gasps> A, no tak! Ale czad! Jakoś nie skojarzyłam, że to ta czekolada, którą Lupin dawał Harry'emu, kiedy ćwiczyli.
Tak. Aha, po prostu czekolada. Chyba mleczna.
Kostki czekolady. Ale w ogóle czaderski pomysł na to. Bardzo mi się podoba pomysł. Odłóżmy. Tu mamy podkładkę. Można pod kubek, a my na pewno pod świeczki. Będzie miał Rafał swoją podkładkę do pokoju, bo taką drewnianą jakiejś zebrałam.
Krówki. O, miękkie krówki.
Krówki.
Mięciutkie.
Krówka Huncwotów. O, miękka.
Jest miękka.
To na pewno. Ja lubię miękkie krówki, więc są moje. I mamy smycz. Mój angielski jest fantastyczny. O! Tył, więc przeczytał mu Rafał.
I solemnly swear that I'm up to no good, czyli to jest to motto tych huncwotów. Czyli uroczyście przysięgam, że planuję coś niedobrego.
Że knuje coś niedobrego.
No.
A, to by miało sens. Nawet tutaj też to jest.
No. Świeczki.
O jacie, ale mają całkiem inne etykiety niż tamte. I tutaj mamy łapa, whisky, biały tytoń, dąb i drewno. Już wam pokażę.
No to pewnie będzie każdego Huncwota. Tak.
Tak? Ale czad.
Tak, każdego Huncwota.
Dobra, to czekaj!
Ciekawe jaki glizdogon.
Ojejku, to zaraz palimy.
Glizdogon pewnie rozjechanej. Jakiś ten.
Co?
Glizdy.
No, a myślałam, że śmierdzący szczur.
No.
<laughs> No chyba by nie robiła <laughs> takiej świeczki.
Świeczka o zapachu szczura.
Ta jest świetna, bardzo się wpada w moje gusta, zaraz ją palimy. A ty co teraz masz?
Rogacz, balsam rozmarynowy, cytrusy, marihuana i drzewo.
Niuchaj, ale nie zakręcę, bo pokażę, jak wygląda w środku.
Słabo pachnie marihuaną, bardziej cytryną.
Tak wygląda w środku. Tak wygląda etykietka. Bardzo mi się podoba, że u Kasi góra świeczek też jest zawsze dodatkowo zdobiona z rzeczami, z których jest to zrobione. O, niech się ten... Zobaczcie, Ministerstwo Magii. Ma ekstra są te etykiety inne. I rogacz ma właśnie rogi domalowane. Czad.
To jest taka kościelna.
A co teraz masz?
Glizdogon.
To z mirrą pewną.
Zielone jabłko, kadzidło i mira.
A, wiedziałam. Jak kościelna to mirra.
Tak, jak taki ten.
Glizdogon. O, glizdogon ma ogonek. I tak wygląda w środku.
O.
Nie, Rafał gada kościelny.
Tu jest lunatyk, skóra, czekolada i opium. Nie wiem, co to jest zapach skóry.
Skóra, skórzana skóra.
O, jak palony człowiek.
No i Rafał.
A to włosy śmierdzą, a nie skóra.
Lunatyk.
Wiem.
Kurczę, ta też super pachnie. To nie wiem, czy tą, czy łapę dzisiaj.
Glizdogon najfajniej. Co jeszcze?
I prawdopodobnie to jest kubek na koniec. Mi się już podoba, bo jest biały. Ja nie lubię kolorowych kubków. Mogą być różne kształty, różne napisy, ale żeby był biały.
Jest czarno-biały.
Lunatyk, lizogon, łapa, rogacz. Ekstra! I to jest ta sama czcionka. Zobacz co... Uuu, jaki tył. Wszyscy huncwoci. Ha, mały szczur.
Oka.
Ta sama czcionka co na świeczkach. Widzicie? Każdy ma swoją inną czcionkę. I to samo jest tutaj. Ekstra. Strasznie mi się podoba. A, warty był swoich pieniążków. Jestem z niego bardzo szczęśliwa, bo nie ma tutaj takich byle jakich śmieciowych rzeczy. Wszystko jest takie naprawdę fajne, przemyślane.
Mogę próbkę zjeść?
Co?
Mogę próbkę?
No miało być moje. Czekaj, zobacz, która jest bardziej... Ta jest bardziej twarda, może ci twoja. Więc jeszcze raz. Był kubeczek, 4 limitowane świece.
Jak widzicie, kubek też jest specjalnie robiony, bo są te same napisy. Podkładka, czy to na kubek, czy na świeczuchę. Smycz, czekolada, herbatka, no i mapa. No a jak tylko będzie Kasia robiła kolejnego boksa jakiegoś misterii, to na pewno też bierzemy, nie?
No, co jemy na obiad?
Rafał, on mi wszystko psuje. Dobra, to na razie, pa pa. Ale w komentarzu możecie napisać, co wy jedliście na obiad.
I co jemy na obiad?